Cześć, siemano, jestem Davczo, no i witam was w kolejnym odcinku potencjalnych upgrade'ów w FIFA 16.
Okay, here we go. Freestyle Friday number 9. Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like 2004, so sing along when you can.
No i na początku chciałbym wam podziękować za tyle łapek, tyle wyświetleń pod pierwszym filmem, czyli z downgrade'ów.
That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my boss keep telling me to let me oh, just let me oh.
No i skoro tyle jest łapek, tak jesteście zainteresowani, no to postanowiłem dzisiaj zrobić upgrade'y, a dokładnie z naszej ligi, czyli oczywiście z Ekstraklasy.
Keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my boss keep telling me to let me oh, just let me oh.
Tak więc przygotowałem tutaj kolejną piątkę. No i zaczniemy tutaj od Nemanji Nikolicia, czyli nowego zawodnika Legii Warszawa. No, początek sezonu trzeba przyznać miał świetny.
Like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my boss keep telling me to let me all that shit, just let me go.
Poprzedni sezon także przecież był królem strzelców Ligi Węgierskiej. No i dlatego myślę, że będzie miał dość wysoki overall, kto wie czy nie najwyższy w całej Ekstraklasie.
Overwork pacemaker, no chaser.
No i dlatego postanowiłem mu tutaj dać 72.
Blood flowing like a fucking pacemaker.
Kolejnym zawodnikiem jest tutaj oczywiście Dawid Kownacki.
Inhale the vapors, man,
On wcześniej nie miał karty w Ultimate, dlatego wielką zagadką jest to, ile EA mu tutaj da. Ja typuję jakoś 65, 64, jakoś tak. Jeżeli będzie miał 65, no to logiczne, że będzie miał srebrną kartę. Jeżeli mniej, no to oczywiście brązową. Statystyki myślę będzie miał mniej więcej takie, nie powinien mieć większych ani mniejszych. Tak więc myślę, że bez zbędnego gadania możemy przejść do kolejnego zawodnika. Kolejnym zawodnikiem jest oczywiście Tomasz Kędziora, czyli nasz prawy obrońca, który w poprzednim sezonie, czyli w FIFA 15 miał kartę Team of the Season. No i za nim jest naprawdę świetny sezon, dlatego myślę, że tutaj dostanie dość dużego upgrade'a. Ja mu dałem 68, a możliwe, że będzie miał jeszcze więcej. Tego póki co nie wiemy, dowiemy się już niedługo. No ale jak dla mnie właśnie srebrna karta to jest obowiązek. Przedostatnim zawodnikiem jest oczywiście Ondrej Duda. No i jemu także podniosłem overall. Miał dobry sezon, ładnie się pokazał w Lidze Europy w poprzednim sezonie. No i ogólnie strzelał, asystował, może nie był to jakiś świetny sezon, ale na pewno zasłużył na upgrade. Jaki tego jeszcze nie wiemy, no może z 70 przesadziłem, ale 69 spokojnie powinien otrzymać.
Freestyle Friday number 9.
Dlatego myślę, że możemy przejść do kolejnego i już ostatniego zawodnika.
Hat for the mosquito It's very kind of them. They're nice guys. Anyway, happy Easter weekend, I guess.
Ok, i na koniec mamy naszą gwiazdę tutaj ligi, czyli oczywiście Bartka Drągowskiego.
I'm about to go to Philly. I tell you what, Jesus, Pete, I was driving around. It was real sunny the other day.
Niesamowity będzie miał tutaj upgrade, w poprzedniej FIFA miał tylko 50.
Then I felt like it was like a Sunday morning at the church as a little kid when my dad Slurpees.
No jak wiadomo, został najlepszym golkiperem poprzedniego sezonu w naszej Ekstraklasie.
Keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh.
No i każdy chyba wie, jak bardzo poszedł w górę, dlatego tutaj typuję około 70 ten overall, może będzie większy, nawet 71, kto to wie.
Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh.
No ale z pewnością możemy spodziewać się tutaj wielkiej różnicy w porównaniu do FIFA 15.
Fuck all that shit, just let me go.
No a jaki dokładnie, tego jeszcze nie wiemy, na pewno będzie to spora różnica.
Yeah, Freestyle Friday number 9. It is April 2nd.
No i cóż, to będzie tyle.
Everybody have a great weekend.
Mam nadzieję, że odcinek się spodobał.
Go Phils, go Eagles next week.
Jeżeli chcecie więcej takich odcinków z potencjalnych upgrade'ów czy też downgrade'ów, to zostawcie łapkę, a będzie się ich pojawiać aż do FIFA 16 jeszcze więcej.
And if you have time, go to reverbnation.com/a Be a fan on the Facebook page, facebook.com/hip-hop. Thank you guys for listening.
Dlatego to już będzie tyle. Ja wam dziękuję za uwagę, no i cześć.
And what was the other thing I was going to say? Damn.